W ciągu arytmetycznym an określonym dla n większego bądź równego 1, czwarty wyraz jest równy 3, a różnica tego ciągu jest równa 5. Suma wyrazu od pierwszego do czwartego jest równa. Wypiszmy dane. Czwarty wyraz to 3, różnica 5. Chcemy obliczyć sumę wyrazów od pierwszego do czwartego. Przy okazji przypomnijmy wzory związane z ciągiem arytmetycznym, chociaż tutaj specjalnie z nich nie będziemy korzystać. Skupiamy się na fakcie, że nie mamy wyrazu pierwszego, nie mamy wyrazu drugiego, nie mamy wyrazu trzeciego, a wyraz czwarty jest. Wyraz czwarty jest równy 3. I mamy też różnicę 5. To znaczy, że wyraz drugi, jak powstaje, do wyrazu pierwszego trzeba dodać 5. Żeby uzyskać wyraz trzeci, to do wyrazu drugiego trzeba dodać piątkę. No i tak każdy następny wyraz jest tworzony przez dodawanie piątki. Ale jeżeli chcemy się cofnąć, no to myślę, że zauważasz, że trzeba odjąć piątkę. Więc 3 minus 5 to jest minus 2. Obliczyliśmy wyraz trzeci. Teraz wyraz drugi. Minus 2 minus 5 to jest minus 7. I minus 7 minus 5 to minus 12. I teraz wystarczy te wszystkie wyrazy sobie zsumować. 12 minus 7 minus 2 dodać 3 równa się minus 18. Zaznaczamy odpowiedź C. Teraz zrobimy następujące zadanie drugą metodą. Przyglądamy się na trzeci wzór, wzór na enty wyraz ciągu arytmetycznego i rozpisujemy przy pomocy niego czwarty wyraz. Więc A4 równa się A1 dodać 3R. Przypominam, że te dwa indeksy 1 i 3 muszą dać nam zawsze ten indeks dolny, czyli 4. No i teraz zapiszmy to jeszcze raz. A4 równa się A1 dodać 3R. I biorę gumeczkę i korektoruję A4 i wpisuję liczbę, bo mam A4. Mam też różnicę 5. Więc bierzemy gumeczkę, korektorujemy R i tutaj napiszemy 5. Już mamy równanie z jedną niewiadomą. 3 równa się A1 dodać 15. 15 jeszcze przerzucimy na drugą stronę, zmienimy stronę, zmienimy znak. No i wychodzi nam, że A1 jest równe minus 12.
No i teraz każdy kolejny wyraz bardzo łatwo utworzyć, bo jeżeli a1 jest równe minus 12, to a2 będzie minus 12 plus 5, czyli dodać ta nasza różnica. Więc mamy minus 7. Następnie a3 równa się minus 7 dodać 5, to mamy minus 2. No i wyraz czwarty, no to sobie dodamy do minus 2 dodać 5 to 3, albo z treści zadania mamy trójkę. Więc tutaj podobnie sumujemy te wszystkie wyrazy i otrzymujemy jak wcześniej minus 18.